Ja muszę sobie ściszyć tego twojego streama, bo dźwięki mnie dobijają.
Szatan!
Cześć, cześć, tu Piotr Kuldanek, czyli Cooldan. Ze mną jest Maciek Ciepliński, czyli Razer.
To ja, hejo.
I Grzegorz Wojewoda, czyli Prez.
Cześć czołem.
I witamy was w kolejnej szatańskiej dobranocce. W sam raz na miły sen. Tak żebyście, jak zamkniecie oczka, to widzieli czachy, które latają i próbują was dorwać. Bowiem dzisiaj zajmujemy się grą Devil's Daggers. Szatańskie wersety prawie, że. Tylko że sztylety. Ej, to się nawet rymuje. Szatańskie sztylety. No dobra, Maćku, ty ją odkryłeś, w nią grałeś, masz największego highscora z nas. To może coś o niej opowiesz, albo może ją pokażesz, jak wolisz.
Tak. To się skończy na tym, że ja ją będę pokazywać, a wy będziecie o niej opowiadać, ponieważ nie da się w tej grze mówić i grać jednocześnie, bo będzie się wtedy albo źle mówić, albo źle grać, a najbardziej prawdopodobnie jedno i drugie. Więc może ja po prostu zacznę i się postaram skupić, żeby nie narobić siary na dobranoc wszystkim, a wy opowiadajcie.
Najbardziej prawdopodobne jest to, że można oszaleć, grając w tą grę, skupiając się lub nie.
Czyli wszyscy gotowi, można zaczynać. Myślę, że gdyby ona była na konsolach, to byłaby to jedną z tych rodzajów gier, przy których rozwalałby się pada. Dlatego, że o, patrzcie, Maciek zamiast zacząć od razu grać, to pokazuje, że zaczynamy grę i mamy sztylecik. Uuu.
Wokół nas jest kompletna ciemność, Maciek wcale się nie boi.
<laughs> Potrzymać cię za rękę? Generalnie, jak to ładnie Adek powiedział, który czasem jest celny, gra jest po prostu trybem areny, czy tam hordy z dowolnej innej gry, czyli siedzimy sobie na arenie, walczymy z potworasami, które na nas wyskakują. Rzecz w tym, że jest cholernie skillowa i przeciętna partia na samym początku gry zajmuje jakieś 10-15 sekund tak naprawdę.
Z lewej, z prawej, uważaj. Ty, no ja się boję, no.
Z tyłu, z boku, <laughs> to może ciebie za rękę potrzymać.
Coś mnie trzyma, coś mnie trzyma za rękę.
Generalnie <laughs> jest włochate.
Tak jest.
Klimat jest dosyć szatański, o tyle ile graficznie to nie wygląda jakoś strasznie, znaczy jest trochę niepokojące, to w połączeniu z tymi dźwiękami jakimiś, o właśnie, a propos.
All hail Cthulhu.
Cthulhu jak Cthulhu. O, prawie było blisko.
Uwaga, uwaga.
O, ta czacha jest strasznie szybka. A pająk jeszcze nie zabity.
Jest, Boże, jak mi dobrze idzie, jak mi dobrze idzie, nie zwalić tego.
Pająk... <laughs> Zaraz presję, nie, rekordu nie pobijesz. Generalnie biegamy, rozwalamy jakieś takie potwory, za zniszczenie potworów wyskakują z nich kryształki. Jak podniesiemy ich 10, to wtedy no, otwieramy rączkę szerzej i mamy więcej paluszków i strzelamy z większą mocą. Maciek zaraz przegra, bo tu już jest taka ilość stworów, że nie ma szans, więc spokojnie. Zaraz zobaczycie, jak wygląda śmierć w piekle. No i tak naprawdę na tym to wszystko polega. To, co jest podkręcające, to to, że jak wszystkie tego typu gry, gdzie szybko giniemy i szybko zaczynamy jeszcze raz, to a propos, to bardzo chcemy bić swoje rekordy. O, jak widzicie, jest tablica wyników.
Ja pierdzielę, ile Razer jest do przodu. No do ciebie mam tylko 10 sekund, to jeszcze ci dogonię, ale Razer to już tak się
No. Wiesz, dowcip polega na tym, że w przypadku tej gry, jak widzicie, nasi drodzy oglądający, wyniki są podawane w tysięcznych Setnych, znaczy tysiącznych setnych, brawo.
Dziesięciotysięcznych.
10...
4 miejsca po przecinku.
O, dzięki. 4 miejsca po przecinku. I tak naprawdę 10 sekund różnicy pomiędzy tobą a mną to jest tu dużo, a te tam kolejne 20 sekund prawie że do Maćka, które jest ode mnie, to jest jakiś totalny kosmos. Bo jak widzicie w którymś momencie...
Diametralna różnica, tak. Nie kosmos, tylko piekło.
Właśnie, totalne piekło.
Otchłań, koszmar.
W którymś momencie tych potworów robi się... O, double jumpy są, znaczy dagger jumpy właściwie <laughs> bardziej. A, właśnie, tutaj widzimy, że można strzelać na dwa razy. Albo walić z ręki jak z kałasza, czyli jak to było, węgorz? Nie, ręka jak złamana. Tralalalala.
O Boże.
Tak jest, ale to palce.
Albo palce.
Nie cała ręka, co palce same, prawda?
Już zwaliłem.
Palce jak węgorz. Albo można po prostu strzelać z shotguna. Co prawda to nie robi żadnej różnicy, bo i tak te potworasy są...
Robi rozpryskowy z bliska.
Robi.
Jeżeli masz kilka czaszek blisko siebie i strzelisz z shotguna, to jesteś w stanie ich jeszcze uniknąć. Jak będziesz walił ręka jak węgorz, to nie masz raczej szansy, jeżeli nie uskoczysz na przykład, nie?
O, pajączek przyszedł. Pajączek jest nieprzyjemny.
Generalnie
Te odgłosy tego pająka, jak on robi.
wszystkie odgłosy w tej grze są genialne. Grać w to na słuchawkach w nocy to jest po prostu mega klimat. Tylko w połączeniu z tym designem to już w ogóle wszystko razem pięknie gra. Albo i nie pięknie, bo idzie zwariować. Co kto lubi, nie? W każdym razie mi ta rozgrywka bardzo przypomina Ziggurat.
Tom to dom, Zigurat mówisz.
Ziggurat. Chociaż, jeżeli mam być szczery, to ten gameplay tutaj w Devil Daggers jest tak naprawdę tylko wycinkiem tego, co było w Ziggurat, ale tym najlepszym wycinkiem, czyli tą taką szaleńczą walką z hordami przeciwników, gdzie ta nasza broń strzela tymi projectiles w dużej ilości.
<laughs> To było szybkie.
To było piękne, tak. Maćkowi idzie coraz lepiej, bo już wiesz, on już słyszy nie tylko nasze głosy.
Już mi się tak ręka trzęsie ze stresu przez was.
On już czuje oddech na plecach generalnie.
Tak jest.
Nie, ale ja wczoraj w nocy w to grałem trochę i tam jest wszystko strasznie ciemne. Zresztą widzicie, że tylko wokół postaci jest lekkie, lekkie rozjaśnienie.
Co tam pełzało po podłodze, przepraszam, przed chwilą?
Kawałki Cthulhu tego mackowego tego gościa, bo oni się rozpadają. W każdym razie...
No, te macki to jest piękna rzecz.
O, Maciek, pokaż, jak się rozpadają ładnie. W każdym razie ta gra jest bardzo ciemna i w momencie, w którym skończyłem wczoraj grać, ją wyłączyłem i włączył mi się przeglądarka internetowa, która była na jakiejś stronie chyba...
Cię oślepiło.
Dokładnie, żebyś wiedział. Wiesz, blisko...
Cooldan, nie przejmuj się, tam gdzie idziemy nie potrzebujemy oczu.
Jezus Maria, ten pająk. A w ogóle, co jest najciekawsze, to wszystkie high-score'owe wyniki są zapisywane jako magiczne oczko i w momencie, w którym sobie klikniemy, co może Maciek jak zginie nam pokaże, to wtedy możemy obejrzeć czyjś run.
Więc jak obejrzycie sobie na przykład run gościa, który jest na pierwszym miejscu, o właśnie Maciek, to jak zginiesz, co na pewno nastąpi.
I przeżył nie jakieś żenujące minutę przeżył, tylko 10.
10 minut?
No.
No.
Sam Belzebub chyba w to grał, wiesz?
<laughs> Wiesz co, ja na Twitterze wystalkowałem gościa, który tą grę robił
A ty stalkerze stary.
<laughs> i on tam się śmiał, że przed wypuszczeniem tego na Steama, że no ostatnie chwile, kiedy jestem na top 1.
<laughs>
I na tą chwilę jest chyba top 4 czy top 5, więc długo to nie trwało. Natomiast gra jest... To jest śmieszne, bo to jest co? No grafika w stylu Quake'a starego, nic tu nie ma tak naprawdę jakiegoś przerażającego, ale cały ten design tych postaci z tymi wszystkimi jakimiś masakrycznymi dźwięko-odgłosami. Maciek już wpadł w rytm, że jak ginie, to natychmiast robi retry, nie może przestać.
Tak, tak.
To jest właśnie to piekło, o którym opowiadał na odcinku, prawda? Giniesz i to się nie kończy. Cały czas, cały czas, cały czas, cały czas.
Wciąga strasznie. Już nawet człowiek nie czeka, aż się menu pokaże, tylko wciska R, żeby jak najszybciej zacząć od nowa.
Taki film był kiedyś, nie? Jak najszybciej zginąć znowu.
Czekaj, czekaj, bo dostałem SMS-a. Bardzo dobranocka wam wyszła, panowie. Bal Lord Piekieł. A jak on już to widział, skoro to dopiero jutro? O, okej, dobra.
To jest, wiesz... To... <laughs> Ale to, że masz SMS-a, to weź mu tam wyślij, że chcesz...
Pająk przyszedł.
Było napisane nieznany nadawca, wiesz?
<laughs> Tak, numer 666 plus 666, jaki jest kierunkowy do piekła. Nie, ale... A właśnie, to jest też ciekawe, to nie wiem, czy to widać z Maćka chaotycznej rozgrywki, czy nie, że przeciwnicy są w przeciwieństwie do zazwyczaj FPS-ów, są od nas szybsi.
O jest, ale te dźwięki to jest...
Czyli my nie mamy najmniejszych szans się przed tymi czechami po prostu uciekać, tylko musimy robić jakieś takie loboskoki na boki, nie? Jakkolwiek loboskoki, brawo ja.
No, mogę pokazać, jak one tu...
I to tamte pierwsze czachy to jeszcze, jeszcze, natomiast te, o, gdyby Maciek nie zrobił strafe'a, to już by go zjadły. Weź jak zginiesz teraz, odpal tego high score'a.
Mogę odpalić mój rekord, zobaczyć, jak daleko doszedłem, że nie jestem takim cieniasem aż. Bo tu nawet nie mogę dojść do pierwszego upgrade'u broni, który jest po zebranych 10 czerwonych kryształkach.
Znaczy ja jeszcze mało grałem, bo po każdej sesji wyrzynałem sobie na skórze inny symbol nożem, więc to mi dużo czasu zajęło, wiesz, ale
Niedługo ci się skóra
O.
generalnie rzecz biorąc, <laughs> tak, jak wiesz, jak chcesz mieć dobre miejsce, to musisz mieć dużo miejsca na skórze.
skończy, nie?
Ale generalnie rzecz biorąc, byłem ciekawy, czy później się pojawiają też inni przeciwnicy, jakby inne rodzaje. Ja wiem, że ty grałeś raptem tamte...
Tak, tych przeciwników jest odpyty, wiesz? Tam potem jakieś takie 15, ale tam potem jakieś takie bydlaki na...
Nie, jest tam chyba z 10 czy 12 rodzajów. Przy czym na przykład samych czaszek są 4 rodzaje. Tak, są takie robaki wielkie latające, lewiatany i inne.
Wiesz, tam potem takie bydlaki na pół ekranu wyłażą.
Ale po prostu robi się o tyle trudniej, że zamiast jednego pająka, który jest trudny, pojawia się w końcu 8 albo 12 na przykład.
Jest jakiś taki...
No kurczę, no. <laughs>
<laughs> Przy czym
Czy ja mam wrażenie, że ta gra jest bardzo, bardzo dobrze, że ona kosztuje tylko 5 dolców, czyli tam z 20 zł, bo wydaje mi się, że jeżeli ktoś nie ma takiego zacięcia do maksymalnie arcade'owego napieprzania bez końca w coś i szlifowania swoich umiejętności, to ona jednak po jednym, dwóch, trzech nocach, kiedy już ci się skończy miejsce na skórze do wycinania tajemniczych symboli, może się po prostu znudzić. No ale z drugiej strony, come on, 5 dolców,
Albo na przykład jak już wytniesz sobie oczy sam nożem, albo widelcem je wyłupiesz, to już wtedy nie możesz grać, dokładnie.
i nie możesz już grać, dokładnie. Czy ona ma to, co też zobaczyłem później, tutaj właśnie oglądamy ten mój replay z najlepszego mojego czasu, to jest to, że ci wszyscy przeciwnicy pojawiają się zawsze w tym samym czasie, czyli wiadomo, że w 15 sekundzie pojawi się ktoś tam, a pająk jest zawsze w 52 sekundzie czy coś, więc jej można się nauczyć, tylko rozłożenie przeciwników na tej arenie jest losowe, ale tak poza tym to wiadomo, że jak już człowiek wie, kiedy co się pojawia, to wie, że jeśli nie zabije pająka...
generalnie już jest ten moment.
Ale przepraszam, czy jak toniesz w szaleństwie i otchłani mroku, masz czas patrzeć na zegarek, która jest sekunda, <laughs> czy
Wiesz co, możesz,
Nie.
po prostu...
jak tab naciśniesz w trakcie gry, to się na górze wyświetla właśnie czas, który cały czas sobie liczy.
Ale wiesz, że jeśli pojawi się...
I to dla tych już bardziej skillowych graczy to chodzi, że masz zegarek i wiesz, że w 15 sekundzie wyskakuje ten typ, czyli
Ja po prostu...
O, jest jakiś zgliczowany jakiś haker, ale puścimy tu Draka, który jest mistrzem i chwilę go pooglądamy i pogadamy może.
jakiś haker.
Ale generalnie rzecz biorąc, chodzi mi też o to, że jak w nieskończoność w piekle będziesz to powtarzał, to może faktycznie się wtedy uczysz tych momentów. Ja zauważyłem, grając samemu, że faktycznie najlepiej wyłapać właśnie, jak tylko się pojawia pierwszy Cthulhu i wyrzuca tą całą masę czaszek, to najpierw zabić Cthulhu.
No patrz, co to robi mistrz generalnie. Nawet nie podszedł do Cthulhu.
No właśnie, może nie będę komentował, bo jak widać mistrz wie lepiej, nie?
<laughs>
Nie, no możemy pokomentować, ale generalnie jeśli już ktoś zagrał w to tysiące razy albo dziesiątki tysięcy razy, to po prostu pamięta, co się gdzie kiedy działo, na co trzeba uważać, których przeciwników można sobie odpuścić, kogo najpierw zabić i tak dalej, i tak dalej.
Jakiś... Okej, ale Razer, bo ja wiem, że ty mówiłeś o tym, że ta gra będzie rozbudowywana i będą jakieś inne tryby, tak?
Tak słyszałem, że gdzieś tam czytałem, że jest w planach jakiś tryb związany z tymi dagger jumpami i jakieś coś tam jeszcze.
Bo oni...
Czyli w każdym razie no chyba coś takiego.
Taki platformówkowy, rozumiem, tak?
W każdym razie na pewno to nie jest tak, albo prawie na pewno, że ten tytuł wyszedł i to jest koniec i że on nie będzie albo dalej wspierany, albo nie będzie jakieś nowe rzeczy do niego się pojawiały.
No ty nawet mówiłeś o tym, że ludzie chcą płacić kasę, byle tylko dostać kampanię fabularną. Ja też bym... Bo to jest trochę Hexen, to jest trochę Hexen.
Tak. A czy to jest taki magiczny Hexen, ale ta stylistyka jest bardzo Quake'owa i przypomniała właśnie te czasy, kiedy się Quake pierwszy raz pojawił
Nie macie takiego wrażenia?
A propos Quake'a, Dooma i tak dalej.
i...
Widzieliście, co dzisiaj NASA zrobiła jako tak zwany dowcip?
A propos Quake'a, to się boję.
A propos Dooma. Wrzucili jakiś tam obrazek, żebyś wiedział, wrzucili jakieś tam
<laughs> Zdjęcie Marsa.
Zdjęcie Marsa.
zdjęcie kosmosu, coś tam i że tam, o drodzy Facebookowicze, nie regulujcie swojego Facebooka, te piksele to wcale nie są piksele, tylko to jest tam częstotliwość, coś tam, frekwencja, coś tam, coś tam. Na co gość odpisał im, że no właśnie, macie rację, wygląda dokładnie jak w pierwszym Doomie. Na co oni odpisali mu coś na zasadzie, wiesz co, właśnie wystąpiły pewne problemy i nie możemy o tym pisać, to jest tam tajne. Nawiązując do tego, że jak ktoś nie wie, gimby nie znają tak zwany hashtag, że w Doomie właśnie na Marsie otwarte zostały wrota piekieł.
Aha.
O ja, ale teraz wyszedł Robal, tego jeszcze nie widziałem. No i trochę...
No są.
No i nigdy nie zobaczysz, powiem ci tak.
No, może być ciężko.
No, będę skillował, ale może być ciężko. A tak na dobranoc, żeby wam się dobrze spało, to chciałem jeszcze wspomnieć o jednej rzeczy.
O jakiej?
Jest tylko jedno osiągnięcie w tej grze i nikt nie wie, jak je zdobyć. Więc generalnie tak tutaj obstawiamy z chłopakami, że prawdopodobnie osiągnięcie jest za albo przetrwanie 666 sekund, co chyba ktoś już zrobił i dalej tego osiągnięcia nie zdobył. Więc drugie prawdopodobieństwo jest takie, że to osiągnięcie jest za otwarcie drzwi do innego wymiaru, także
I zakończenie egzystencji ludzkości i całego istnienia.
i całego wszechświata.
<laughs> Wszechistnienia.
Czyli generalnie tak, brawo, możesz być się dumny, dzięki tobie zginął świat.
One is all you need. Jedno osiągnięcie wystarczy.
Jeszcze a propos tego, co mi się strasznie bawi, to to, że deweloper się nazywa tam właśnie antyteza ludzkości, król piekieł i tak dalej, i tak dalej.
<laughs> Tak, jego numer 666, no trochę schiza.
O mój Boże, te odgłosy po prostu są przerażające.
Uwielbiam ten dźwięk uderzania o metalową siatkę ogrodzeniową.
Są świetne, jestem ciekawy.
I ten ryk, ten pisk, który się wydobywa, kiedy się strzela.
Jestem ciekawy, jak te wszystkie odgłosy oni zrobili, no.
To jest straszne.
Ja pierniczę,
Zabijając chrześcijan nagrywali te odgłosy, jakże inaczej.
<laughs> Ja mam słuchawki z dźwiękiem przestrzennym i przed chwilą po raz pierwszy bardzo wyraźnie usłyszałem coś za sobą w tej grze.
Zapal światło i wiesz, dzwoń po mamę.
Mam zapalone światło, zwariowałeś?
Trzeba, w tą grę się gra najlepiej słuchając w tle soundtracku z My Little Ponies. To jest tak zwane
Tak.
W tą grę najlepiej nie grać po prostu.
potwierdzone info.
<laughs>
Dobrze, no drodzy kochani oglądacze, możecie już wiedzieć, czym jest Devil Daggers, jak w to się gra, jak w to się umiera i do usłyszenia i zobaczenia następnym razem.
Wyznawcy.
Miłych snów, pa pa!
Do zobaczenia w piekle!
Dobranoc.